Witamy po, po problemach technicznych. Um, tak, następna walka będzie...
Zesrałem dywan.
Kinga, wybrałeś bardzo niepokojącego pretendenta do tego turnieju.
Dobra, więc
Nie wiedział, że Discord modów należy blokować.
kolejna, kolejna walka będzie dosyć ciekawa, ponieważ będzie to walka między Soniciem i Arthasem.
Przypominał mi Kamila.
Ach, ach, a to liczki.
Uznałam, że ma duże szanse.
Dajesz, Sonic, nie możesz.
Teraz czy Sonic zrobi loada Arthasowi, czy to Arthas go zalodzi?
<laughs> Nie, to nie możesz uciekać, Sonic. Biegaj, Sonic, Sonic, nie.
Jak lodzi, ja pierdolę.
Co nie?
O.
Ale Sonic napierdala, próbuje jakoś, no ale Arthas dosyć jebie Sonika w dupę.
Ale Arthas jest jak na razie...
Co prawda, co prawda nie wygląda to dla Arthasa tak łatwo, jak wyglądała walka z Anią, ale wychodzi na to, że dalej w dalszym ciągu Arthas ma spore prowadzenie.
Arthas jest bardzo dobrym użytkownikiem dużego miecza.
To prawda.
Tak, chciałem właśnie zaznaczyć, że bardzo zawodnicy mają bardzo wielki problem poradzić sobie z dystansem, no i siłą miecza Arthasa.
To prawda. Jakby, już jakbyś był czteroletnim dzieckiem, też miałbyś problem z dwumetrowym mieczem.
Ale Sonic? Kurde. A, nieważne.
Ale Sonic jakby nie patrzeć nadrabia prędkością, ale momentami mu to wychodzi, ale Arthas mimo wszystko być może tak.
Czy go zabolała głowa?
Nosząc cały czas ten hełm, to...
O nie! Wypierdolił kolejnego.
I Arthas właśnie pokazał swój popisowy numer Wypierdalaj.
<laughs>
Aż przyszedł kot.
Sonic się, Sonic się wystraszył, on już nie chce.
No,
Sonic rzeczywiście zaczyna opadać siły. Całe życie w mroku zaczyna się właśnie ukazywać w tym momencie. A Arthas nie ma zamiaru przestawać z tego, co właśnie tutaj widzimy. Aczkolwiek walka wygląda na zażartą i Sonic zaczyna się...
On go wypierdoli.
Zaczyna właśnie kontratak, ale...
Czy go wypierdoli?
Chyba go, chyba go nie
Oj.
Sonic go nie wypierdolił.
wypierdolił. A miał okazję.
Aczkolwiek...
Aczkolwiek właśnie pokazuje
<laughs>
O!
taką ale
Nie, do Sonika
Z
Arthas,
wypierdolił jednak.
backhandem.
kurwa, po raz kolejny, on nie może przestać ludzi wypierdalać z areny.
Naprawdę. On ile? Z pięć razy z kogoś pięć, pięć razy.
Cztery, cztery minimum.
Nie pięć razy właśnie teraz bił.
Cztery albo pięć. Nie, a nie tylko dwa razy. Dwa.
No cholera.
Dwa razy, dwa razy trzy.
A nie, nie udało mu się.
Prawie trzy.
E, Chciałbym, chciałbym naszych casterów zapoznać z filmikiem promocyjnym, który im wysłałem obu na Messengerze.
Przechodzimy.
Jeżeli jesteście w stanie to e, zaprezentować, czy nie. To już...
Ja, ja, nie, ja nie chcę
Już, moment.
No.
alt-tabować.
W porządku, to jest wszystko nagrywane, więc nic was nie ominie.